A witam serdecznie na kanale Picasso. No i cóż, cudeńka weekendowe czas zacząć. Zobaczymy, co to za promocja na Howrsach. No, zobaczymy, co się tutaj gra. A więc, no cóż, mamy e, śnieżycę, tak? Mamy smoka w wyzwaniu Tytana. No to jest, to jest boski, mm, hmm, boski, boski, boski smoczy, koń smocz, ze smoków, daje kupony, e, nasiona kuponu. A wiecie, jak zasiać i tak dalej. Macie program, e, troszkę, troszkę wcześniej w poradnikach jest pokazane, jak to się sieje te kupony i tak dalej, ile ich trzeba. No pięć kuponów to jest dos-, pięć nasion kuponów to jest dosyć sporo jak na, a na konika. Natomiast czy tak bardzo opłacalna ta śnieżyca jest? No to jest sprawa dyskusyjna. Zwłaszcza, że jest tutaj na szóstym poziomie. To nie jest tak, taka duża tragedia i nawet widzę, że przyznawalność jest dosyć spora, a z tego względu, że, że, że tutaj widzę, że chyba po pierwszym już nawet dostają ludziska. Tutaj tylko dwieście, no to też dużo tych tytanów nie, nie wykorzystano. No i tutaj też chyba za pierwszym razem, także gratuluję wygranym. Także przyznawalność jest chyba dosyć spora przy tej śnieżycy. No ale no cóż, no jak tam kto woli. Pamiętajcie też, że przy zasianiu takiegoż na, tych nasion kuponu się dostajecie sto kuponów, natomiast czekacie na niecały miesiąc. A także musicie się uzbroić w cierpliwość. No dobra. A cóż tam jeszcze mamy dzisiaj w tych, w tych no, weekendowych cudeńkach? A mamy Uzdę Zaldi. Uzdę Zaldi to bezpośrednio w sprzedaży z czarnego rynku za pięćset pięćdziesiąt kuponów. No jest to no, troszkę wysoka cena moim zdaniem za, za jedną z części po prostu całego ekwipunku, nawet jeżeli chodzi tu o takiegoż konika jak Zaldia. No cóż, powiem tak, no. Zaldia, Zaldia jest koniem legendarnym i daje dziesięć kuponów. No i powiem tak, no W sumie, w sumie czemu nie? No może się zwrócić. No tam jak ja obrabiam troszeczkę koników, no to ta Zaldia, no, ponieważ mam, to jednak troszeczkę rzuca tych kuponów. Co prawda nie rzuca to na kolana, ale, ale, ale inwestycja się powoli zwraca. Natomiast jak wam pójdzie, no to już musicie ocenić sami. Pamiętajcie też jeszcze jedną rzecz, że jak założycie bezpośrednio na konika, a w tym wypadku musicie wrzucić bezpośrednio na konika, no to już nie da się tej uzdy zdjąć. Co za tym idzie, musicie, no i nie da się też tego konika sprzedać. Także musicie bardzo, bardzo dobrze wybrać, na którego konika tą uzdę wrzucicie. Co jeszcze idzie za tym, dobrze by było, żeby był już to konik zrobiony na maksa, z tego względu, że w momencie, w którym już będziecie mieli Zaldię, nie możecie tego konika później sobie swobodnie postarzać, tylko tak jak wszystkie, wszystkie nasze tutaj bościaki, macie jeden dzień i później przerwa. Tak, musicie czekać po prostu do następnego dnia, żeby znowu sobie go zblupować. No i trzeba też wziąć pod uwagę to, iż każdy, każda legenda, jeżeli już jest stworzona, jak już skompletujecie cały, cały ekwipunek, no to niestety, no stety, powiększa swoje umiejętności razy dwa danego konika. Także wychodzą takie mutanty, ale to widzicie, no to w, po pewnym czasie już te, te koniki zaczynają być normalne, normalnieją, natomiast jako boski jest naprawdę silny do wyścigów. No i no oczywiście Rozet troszeczkę wam nazdobywa, a także te legendy są dosyć dobrymi konikami, zwłaszcza że jeszcze oprócz tego dają dodatki do V I P a, w tym zarezerwuj dostęp do ośrodka jeździeckiego w zależności od wybranej umiejętności zamiast sumy wszystkich umiejętności. Czyli możecie sobie wybrać, że chcecie na przykład tylko z galopem na, z galopem, z galopem na dwa tysiące, prawda, i koniki takie przychodzą do was do, do waszego e, ojka. No i wtedy, wtedy przychodzą tylko takie koniki. Tak samo jak i możecie inną umiejętność sobie wybrać. To jest ciekawe, potrzebne, jeżeli wam zależy na e, w, w zrobieniu ojka na wysoki poziom. No i, ale pamiętajcie, że to jest tylko dla V I P ów. No, jeżeli nie macie V I P a, no to zostaje wam tylko te dziesięć kuponów, jeżeli da się go oporządzić dwukrotnie, bo nie zawsze się da. Nie zawsze jest ta opcja, więc w momencie, jeżeli się da, to już macie od razu dziesięć kuponów dodatkowo dodawane do waszego konta.
A no cóż, cóż mamy jeszcze w tym momencie? Mamy tą śnieżycę, uzdę mamy. No i mamy skrzynię, złotą skrzynię. To już omawiałem już w poprzednich odcinkach, jeżeli chodzi o tą promocję. Um, tutaj nic się nie zmieniło. pięćdziesiąt kuponów, macie skrzynię do, do zrobienia, możecie sobie trafiać, ale pamiętajcie jedną rzecz, że do osuszenia całkowicie skrzyni pojawiać się wam będą te wszystkie nagrody i to bez wyboru, nie macie wyboru, tylko będzie losowo do momentu skończenia. Jak już wam będzie się pokazywało, jak już będzie wam się kręciło i pokazywało ten sam wybór, to znaczy, że już ta skrzynka jest całkowicie opróżniona i od następnego, od następnej skrzynki dopiero będą powtarzać się te nagrody. Przypominam tylko, i mamy jeszcze jesienną promocję. Jak widzicie, ja idę tylko po diamentowe tutaj te skrzynki. No, ostatnio dostałem Nyxa i, i kapelusz, także już chyba wyczerpałem i będzie mi od nowa e, przychodziły te rzeczy. Także, <laughs> także już najlepsze, najlepsze co było, to już do zdobycia to już zdobyłem, także a teraz już kręcę dla samej, samej satysfakcji chyba. A w każdym bądź razie ja nie nastawiam się tutaj na jeża, jeżo zwierza, mimo że jest bardzo piękny, fantastyczny, też byłem, też, też opiekowałem się przez jakiś czas jeżykiem, mój brat też, też się opiekował jeżykiem. Jeżyk tej opieki mojego braciszka, no, nie był z niej zadowolony, że tak powiem. <laughs> Natomiast Jeżyk, Jeżyk jest fajny, fantastyczny. Wiecie, zawsze się zastanawiałem, te kolce tam na tym jeżu, one są rzeczywiście takie, takie jakby zdrewniałe, nie? Także no jest to dosyć, dosyć fajny, fajny zwierzaczek, bardzo przyjemny. No i przede wszystkim musicie wziąć pod uwagę, że on wcale jabłek nie je, tylko jest drapieżnikiem. Także tutaj taką teoryjkę wam tutaj wyjaśnię. Nie je, nie je żadnych owocków, tylko je raczej owady, także tutaj ten mit trzeba, trzeba wyprostować. No cóż, no i tyle w tym, w tym weekendzie. Życzę wam dobrej zabawy, dużo wygranych. No i jesz ile chcesz, tak? No do widzenia. Nie zapomnijcie o lajkach, nie zapomnijcie o subach. No i e, też napiszcie coś w komentarzu, no i czy ta nowa, nowa forma jest lepsza, e, czy obraz jest wyraźniejszy, czy też e, głos jest też, też lepszy, czy też mam jeszcze coś poprawić w tym, w tej sprawie. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do następnego razu.